Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła wina, że Pana czysta, że Pana czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, a nie, nie grają, króle witają, was na rzecz nie tak lękają, cuda, cuda ogłaszają. Я, пана Мария, пана, деченко кастую. И, юже, и юже, святый, оно берегнует. Христос е родина со свободней, а не играем играют, витаем, витаю. Пастыря спевают, мы не так.